Nasze spotkanie. Witam Was bardzo serdecznie, Was i Waszą Panią na uroczystym pasowaniu Was na czytelników Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. Tak jak obiecałam, mamy dzisiaj gościa. Gościa mamy bardzo znakomitego, pana wójta gminy Sieroszewice, pana Czesława Berkowskiego. I co? Powitamy pana wójta wielkimi brawami, tak? Witamy pana wójta. Witamy. Jest jeszcze z nami pani Ewa Kotowska-Rasiak. Pani Ewa robi zdjęcia. I teraz takie pytanie do Was. Wszyscy mają komputery? Pewnie wszyscy, tak?
Tak. Tak.
Ja mam laptopa.
Wszyscy, wszyscy, a wszyscy wiedzą,
Ja mam laptopa. Laptopa i komputer.
Ja mam Della.
a wszyscy wiedzą, co to jest internet?
Tak.
Tak.
I wszyscy umieją sobie w internecie poszukać pewne rzeczy?
Tak. Tak,
Tak.
No to, to ja mam dla Was teraz zadanie domowe.
gry umiem.
Słuchajcie, z naszego dzisiejszego spotkania będzie relacja, będą zdjęcia w internecie, na stronie Urzędu Gminy Sieroszewice i na stronie biblioteki. Możecie sobie poszukać przez Google albo wpisać W W W, a jak nie będziecie umieli, to rodzice na pewno pomogą.
Ja Google umiem włączyć.
Także, także myślę, że za kilka dni możecie sobie szukać informacji o naszym spotkaniu. I z nami jest jeszcze dzisiaj pani Arleta, która nam będzie tutaj, będzie pomocnikiem bibliotekarza, będzie pomagała nam tutaj w, w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Słuchajcie, zanim przejdziemy do momentu pasowania Was, to taki szybciutki egzamin. Ponieważ jak byliście dwa tygodnie temu, to ja powiedziałam Wam tutaj sporo informacji na temat biblioteki i jeszcze na inne tematy. I szybciutko sobie teraz zrobimy taki przegląd tego poprzedniego naszego spotkania. Co to jest biblioteka? Kto mi powie? Proszę, Zuzia.
To miejsce, gdzie czytamy i wypożyczamy książki.
Tak, to miejsce, gdzie można wypożyczać książeczki. No, od dzisiejszego dnia Wy wszyscy już będziecie czytelnikami biblioteki i te książeczki będziecie mogli sobie już dzisiaj po jednej książeczce wypożyczyć. Mówiłam taką ważną rzecz na temat książek, bo książki w bibliotece są poukładane gdzie? Na, na półkach.
Półka.
I taką złotą myśl mówiłam, że każda książka w bibliotece co ma?
Swoje miejsce.
Ma swoje miejsce na półce. I że tych, żeby tych książeczek nie przekładać, bo wtedy no, jest problem ze znalezieniem, tak?
Co?
Dobrze. O czym jeszcze mówiliśmy na naszym pierwszym spotkaniu? Mówiliśmy o zachowaniu w bibliotece, tak? Jak się w bibliotece należy zachować? Proszę, ta dziewczynka na...
Nie wolno hałasować, bo jak ktoś chce czytać w bibliotece książki, to zaś może nam mu przeszkadzać.
Przeszkadzać, dobrze, nie wolno hałasować. Co, czego jeszcze w bibliotece nie wolno?
Nie można jeść.
Nie można jeść. A czemu nie można jeść? Bo co by się pobrudziły? O, książeczki.
Książki.
Co jeszcze nie można? Kolega tu obok.
Yy, nie można hałasować.
To już mówiliśmy. A można biegać w bibliotece?
Nie.
Nie.
A dlaczego nie?
Bo wtedy można podrzucać książki i, szaf, i szafkę można.
Regał. No i można sobie guza nabić, tak? Bo jakby taka, mówiliśmy, jakby taka gruba, wielka książka spadła na głowę komuś, to guz na, na pewno byłby nabity. Dobrze. O czym jeszcze mówiliśmy na naszym pierwszym spotkaniu? Taką też bardzo ważną rzecz i zanim zaczęliśmy o tym mówić, to pokazałam Wam taką no brzydką książkę, podartą, popisaną i powiedziałam taki wierszyk, czyli o czym mówiliśmy? Ta pierwsza dziewczyna.
Yy, mówiliśmy o tym, że na przykład książki, jak się wypożyczy w domu, nie zagina się ich rogów, nie wolno na nie kruszyć, pobrudzić je, po nich rysować, wydzierać kartki.
Tak. Czyli mówiliśmy, delikatnie mówiąc, o poszanowaniu książki.
Książki.
Pamiętacie, jak ta książka wyglądała, ta, którą Wam pokazywałam? Jaka ona była?
Od atramentu i popisana.
Od atramentu, popisana, kartki były powyrywane, tak? I wierszyk też mówił, że tam kto czytał trzynastą, pamiętacie? Pewnie jadł ciasto, czyli takie różne rzeczy, które książki na pewno no, nie lubię ją, prawda? Bo nikt nie chciałby być smarowany, czy, czy wyrywane kartki, czy brudzone, tak? Dobrze, zresztą pokazywałam ładną książkę i pokazywałam brzydką, no i wszyscy powiedzieli, że no na pewno taką ładną się fajnie wypożycza, a tą brzydką to już troszeczkę mniej, tak? I jeszcze jedna sprawa, zanim dojdziemy do y, pasowania. Chciałabym Was nauczyć taki hymn, który będziecie śpiewać, taką piosenkę, którą będziecie śpiewać, przychodząc na przykład na jakieś spotkania, na jakieś lekcje biblioteczne. Ja Wam powiem słowa, one są króciutkie, łatwo przyswajalne. Powtórzymy i raz sobie yy, zaśpiewamy, dobrze?
Mhm.
To słuchajcie, powtarzamy. Czyta Kuba do Jakuba.
Czyta Kuba do Jakuba.
Jakub do Michała.
Jakub do Michała.
Czytasz ty, czytam ja, kompania cała.
Czytasz ty, czytam ja, kompanii ma cała.
Kompania cała. A kto nie przeczyta,
A kto nie przeczyta,
tego pani spyta.
tego pani spyta.
Łupu, cupu, łupu, cupu, tego pani spyta.
Łupu, cupu, łupu, cupu, tego pani spyta.
Spróbujemy sobie zaśpiewać. Melodia jest taka dosyć łatwa, więc nie będzie źle pewnie. Czyta Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Czytasz ty, czytam ja, kompania cała. A kto nie przeczyta, tego pani spyta. Łupu, cupu, łupu, cupu, tego pani spyta. Słuchajcie, ta piosenka jest tak łatwa, pani ją dobrze zna, więc myślę, że powtórzycie sobie jeszcze parę razy w klasie i wszyscy ją będą umieli. No dobrze, to tyle Takiego początku, to tak jak mówiłam, teraz przystąpimy do pasowania Was na czytelnika biblioteki.
My, uczniowie pierwszej klasy, Tobie, książko, przyrzekamy, że szanować Cię będziemy, krzywdy zrobić Ci nie damy. Obowiązków czytelnika przestrzegać będziemy pilnie i z Twych rad i mądrości od dziś korzystać usilnie. Przyrzekamy!
Dziękuję Wam bardzo za słowa przyrzeczenia. Oczywiście wielkie brawa dla, dla Was za pięknie wyrecytowane przyrzeczenia. No i co, tak jak mówiliśmy, podchodzimy alfabetycznie, pomalutku. Będziemy robić pomału, żeby Pani zdążyła zrobić każdemu pamiątkowe zdjęcie. Tak? I osoba, która już będzie pasowana, odchodzi na swoje miejsce. To zapraszam pierwszą dziewczynkę. Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Dziękuję.
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. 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 Troszeczkę bliżej, tak. Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. Pani Ewo, wystarczy czy wolniej? Dobrze, mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. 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 Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Dziękuję.
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Dziękuję.
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. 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 Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Dziękuję.
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Tak?
Która następna teraz? Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Tak?
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Tak?
Mianuję Cię czytelnikiem Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach.
Dobrze, i Oliwia na koniec.
Dziękuję Wam bardzo. To co, zapraszam z powrotem na miejsce, tak? Początek tej drogi czytelniczej.
Chciałbym powiedzieć, że byłem świadkiem ważnego wydarzenia, bo dzisiaj po raz pierwszy jesteście, nie po raz pierwszy, byliście już wcześniej w bibliotece, bo już pani dyrektor mówiła, że już jakieś instrukcje wam przekazałam, ale teraz na pewno będziecie częstymi gośćmi biblioteki, będziecie wypożyczać książki i wszystkich was zachęcamy do czytania. Pewnie panie w szkole to też robią, zachęcają i nad tym pewnie pracują, ale my również. Pani Maria zawsze z życzliwością wielką przyjmuje czytelników, a zwłaszcza młodych czytelników. Tutaj na początku była mowa o komputerach też i tak chciałem was zapytać, co bardziej wolicie właśnie, książkę czy komputer?
Komputer.
O, i to
Ja wolę laptop i książkę.
zdania są podzielone.
Laptop i książkę.
Zdania są podzielone, ale może umówmy się, że będzie ważna i książka, może na pierwszym miejscu, i komputer też, bo też jest potrzebny, tak? No to odwiedzajcie bibliotekę, czytajcie książki, bo na pewno jest to bardzo ważne i na pewno wam się to przyda w życiu. To, czego się dowiecie z tych książek. Pani dyrektor, zapraszamy, tak?
Dziękuję bardzo.
Do biblioteki.
Tak, zapraszamy do biblioteki. Bardzo dziękuję za te piękne słowa.
Masz książeczkę? To tu do pani.
Różne temperamenty są.
Bardzo.
Jak się nazywasz?
Ale normalnie. Ja na przykład, ja na przykład wolę normalnie. Jak jesteśmy czasem wieczory albo coś.
E, mam już kartę tutaj.
A tak jak normalnie. Jeszcze chwilę, bo tam jeszcze są cztery osoby.
Słuchajcie, z książeczką siadacie jeszcze tutaj na miejsce, tak?
Aha, już poszły, to może. Proszę?
My, a my O zwierzętach.
Tutaj.
Ej, Karolina, wypadło ci. Bo ja tego na pewno nie chcę, tylko patrzę.
Macie wybrane książeczki? Filip.
Jak ja mam fajną!
To proszę, jak już wybrałeś. Znowu Filip inny.
Jak się nazywasz?
Nazywasz?
Jestem
Tęcza, tak? Proszę bardzo.
Będziemy.
Słucham, Filip, co ty mówisz?
Co sobie wypożyczyłeś? Pokaż. O, to taką poważną publikację.
Świat owadów. Proszę.
O.
Tak?
To lubię bajki są?
A, a pani coś pisała tam już?
Jeszcze filmowo? Co?
Pani dała? Tak? Tak?
Dyskutujemy.
Dziękuję. Możesz tak. Sikora Zosia, tak? Proszę bardzo.
To słuchajcie, następne dwie osoby mogą, tak? Następne dwie osoby.
Bajki? Zabawi.
Jak się nazywasz?
O, to pan dobrze, że mówi, bo nie to ja mówię.
Jak przyniesiesz, to pozbieramy, dobrze?
By się
Proszę bardzo, książka dla ciebie.
Nic nie chcesz? Dobra. Przyjdziesz następnym razem, to poszukamy.
Kto nic nie chce?
Dobrze. Następne dwie osoby.
Tak.
Kuba? Matko święta, będziesz czytała to.
Musi blisko być, bo rowerem przyjedzie.
No, następna. Julka, ty tu jesteś bliziutko, więc spokojnie wiesz.
Chodź, Krysiu. Chodź, złoto. Chodź, złoto kochane, pójdziemy zobaczyć coś tutaj normalnie. Dziękuję. Tak, o może ze świętami, coś z Mikołajem. Prawdziwi
Ja to mam.
A jaka jest
Nie podjeżdżacie, tak?
No ja wiem, ja Ale taka gruba książka.
Następnym razem.
Co?
Ej, ten masz książkę
Kto nie ma? Kto nie ma jeszcze?
Może tam, to chyba tam.
Tak.
Tej książki?
Co?
Ja już mam.
Tak, tak, proszę bardzo. A jaką to tak? Dobrze, a teraz będziesz miała swoją.
Słuchajcie, jeszcze.
Jezus, ale... Ale to długo.